Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie, z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek z gry Lego Władca Pierścieni. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, no i lecimy do dalszych przygód. Mamy Aragorna, Legolasa, Gandalfa, Gimliego oraz... kogo tam jeszcze mamy? Aragorna, o właśnie. I również mamy Frodo, Madrila, Sama oraz Faramira. My na razie musimy być po tej stronie, czyli po stronie Aragorna czy Gandalfa, bo po stronie Frodo tam Sauron na nas patrzy, słuchajcie. Patrzy tym swoim okiem i niestety nie możemy tam przejść. To sobie przypominę. No i okej, mamy scenkę.
Ah.
I cannot allow you before Theoden King so armed, Gandalf Greyham. By order of Grima Wormtongue. Hmm. Your staff.
You would not part an old man from his walking stick.
My lord, Gandalf the Grey is coming. He's not welcome.
Why should I welcome you, Gandalf Stormcrow?
A just question, my liege.
Be silent!
Ha, i co? I co powiesz na to? Czyli co, walka?
His staff.
I told you to
Po co mieli mi odebrać laskę? Sorry. Ale... Ale wiecie. No nic na to nie poradzę. Muszę was tutaj troszkę poatakować. Dobra. Co mamy zrobić? Takie pytanie. Nie, ty go nie bij, Gandalf, co ty robisz? Aha, dobra. Mamy go gdzieś celować, czy co? Ej, to on mnie uderzył.
I will draw you, Saruman, as poison is drawn from a wound.
Słuchajcie, Gandalfa. Uuu. A mamy Aragorna? O, mamy. No to pogramy sobie mieczykiem, no bo wyciągnij miecz. Aha, dobra. Dobra, zapomniałem, że nie mamy miecza. No to wręcz sobie pogramy, bo kurde, troszkę tą laską mi grać to tak ciężko. Dobra. Ty, nie, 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 co ja zrobiłem? Czy ja mogę się uwolnić z tego? Ja nie mogę. To on miał tutaj stanąć. Tragedia. Dobra. Stań sobie tam. A czekajcie, możemy sobie poniszczyć? Bo chętnie bym sobie poniszczył, bo, bo w poprzednim odcinku się troszkę spieszyłem. Nie, tam była fioletowa moneta, słuchajcie. To trzeba sobie poniszczyć teraz. Nie ma, że boli. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku też rozpocznę dwie strony, bo nie napisaliście mi w sekcji komentarzy, czy mam rozpoczynać tylko jedną stronę na razie, czyli na przykład Aragorna albo Frodo. Więc zdecydowałem się, że sam wybiorę opcję, no i myślę, że taka opcja będzie spoko, że po prostu będę rozpoczynać dwie strony. Czyli na przykład jak teraz skończymy Aragorna, no to sobie zrobimy Frodo. O ile będziemy mogli iść, słuchajcie. Znaczy przełączyć się na Frodo, nie? Bo jeśli tam będzie patrzeć oko Saurona, no to wtedy zakończę już odcinek. W następnym odcinku będziemy kontynuować nasze przygody z tutaj Aragornem, Legolasem i tak dalej, i tak dalej. Um, a mamy jakieś strzały albo coś? O, mamy coś, super. A możesz to tam rzucić? Nie możesz. Kurczaki. Dobra. Mam nadzieję, że to, słuchajcie, nie będzie koniec. Jeśli go tutaj uratujemy z tego... Ym, nie pamiętam za bardzo, jak to się nazywało.
If I go, Theoden dies.
Nie pamiętam właśnie jak ten, ten tutaj, ten... To coś się tutaj nazywało. A. Dobra, idź sobie do klatki, tak? Ale wiem, że tutaj ten, ten co tutaj był przy nas, to był właśnie sługą Saurona. Znaczy Sarumana. I co, uratowany? Tak. No. Jest super. Tylko nie mówcie, że koniec poziomu, błagam. Hm.
This is but a taste of the terror that Saruman will unleash. You must fight.
Dokładnie.
Open war is upon you.
I know what it is you want of me, but I will not bring further death to my people.
By order of the king, we make for the refuge of Helm's Deep.
Hmm.
They flee to the mountains when they should stand and fight.
No właśnie.
Eomer is loyal. His men will return and fight for their king.
With luck, my search will not be in vain.
Oho, mamy orkowie. Znaczy orków.
You must lead the people to Helm's Deep, and make haste.
Okej, walczymy. A czekajcie, a możemy zejść z tego... Z tego czegoś? Znaczy z tego czegoś, z konia. Dobra. Jeśli możemy, to spoko. Bo sobie, słuchajcie, poniszczymy przy okazji. Ty weź tu we mnie nie strzelaj, bo... Tragedia. No nie, po co tam sobie zapisywać? Na razie nie potrzebuję odpoczynku. Przed chwilą co zaczęliśmy. Więc nie jest aż tak źle. Dobra. Gimli. O, mamy już prawdziwy bohater. Czy... Dobra, wiecie co? Weźmy, weźmy sobie Legolasa.
Nie, nie, nie. Tutaj mi strzel. O, super. I jeszcze tutaj. I będzie, słuchajcie, kolejny mini zestaw. Tam by nam się przydał Gollum, tak? A może i nie, czekajcie. Um, zejdź mi z konia na razie. No zejdź. Zejdź, zejdź. Ale nie... Legolasie, ty nie miałeś mi schodzić. Albo dobra. Chodź tutaj. I zaraz zobaczymy, czy to nam coś da? A nie, dobra. To tu jednak przyda nam się Gollum, bo myślałem, że jak to odkryjemy, to pojawią się jakieś tam drążki czy coś w tym stylu. No ale niestety nie. Hmm. Tam jest kolejny kwiatek do zniszczenia. No i mamy mini zestaw, super. Dobra. Ja, ile kasy. Ej, no weź tą niebieską monetę. O, super. Nie, nie, nie. Dobra. Bo z tego co pamiętam, to tutaj gdzieś jest... O właśnie, schemacik. Tylko czy ja mogę tak tutaj go sięgnąć? A czekajcie, spróbujemy. Już mamy i tak full kasy, więc możemy sobie pospadać. Dobra, to chyba się nie uda, bo tam jest jakaś blo- niewidzialna ściana, która nas blokuje. Nikt z was łopaty nie ma, nie? A co to za roślinka? Tą roślinkę można zniszczyć, czy ona tak musi sobie tutaj rosnąć? Ukradłem ci konia. Konia, Legolasie. Dobra. Weź mi tu nie uciekaj. O, pięknie, Legolasie, załatwiłeś go. Dzięki, dzięki. To nie tak miało być. Ej, gdzie mój koń? Aha, przecież on spadł. He, zobaczcie. Dosiedliśmy tego stwora i jest spoko. Aha, czyli jeszcze tego tutaj musimy pokonać. No dobra. To chodź tu. Nie, czekajcie, czy mamy go pokonać, czy o co tu chodzi? Bo ja teraz nie czaję tego. Aha. Ja myślałem, że te zwierzaki musimy pokonać, tam stwory. Nie wiem, jak to się zwie. Zwą te stwory. Znowu czterech mamy pokonać? Okej. Już dwa pokonani.
I kolejny pokonany. I zaraz będzie kolejny, no właśnie, już czwarty. I... Co dalej? A, mają gościa z rogiem. Nie, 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 czemu? Dawać mi jakiegoś zwierzaka. Legolasie, Gimli, daj sobie wreszcie jakiegoś stworka. I dosiądźcie. Dosiądźcie. Dobra. O, tu jest kolejny. No, drużyna, byście mogli mi pomóc, co? Troszkę. Okej. Dobra. I super. I co teraz? Aha, mamy scenkę. Uuu. Ała.
Aragorn! Aragorn! Tell me what happened and I will ease your passing.
I took a little tumble off the cliff.
Ale spokojnie, on żyje. Atak warogów. Wargów. A, to są te, wargowie, tak? Te zwierzaki. Chyba tak. Dobra, mamy Gandalfa białego odblokowanego. Dobra, dobra. Jak to można przewinąć? Jak to można przewinąć? Dobra, na Z. Mamy prawdziwy bohater, mamy pięćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy monet, mamy jeden mini zestaw, który nie wiem co przedstawia. I poziom kończony. Prawdziwy pod... Prawdziwy podróżnik? Aha, dobra, okej. No to kontynuuj tryb fabularny. Teraz zobaczymy, co się stanie. Czy oko Saurona przestanie się tam na nas patrzeć, czy nie? No kurczę, cały czas jest ten ogień, znaczy to coś. Ten poziom nie może zostać odwiedzony, dopóki... Dopóki co? Dopóki Sauron tak patrzy, tak? E, no dobra, okej. To w takim razie słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeśli odcinek wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja się zabieram za nagrywanie kolejnego od-, odcinka dla was, no i trzymajcie się i cześć!